Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek naszego kursu ZmieniamyNawyki, który powstaje we współpracy z marką Kneipp. Dzisiaj skupimy się na równowadze, jednym z filarów filozofii Kneippa. Będziemy ćwiczyć na równowagę naszego ciała, żeby zbalansować ciało i umysł, co tutaj na macie później przełoży się na naszą codzienność, na nasze codzienne życie. Ćwiczenia będą samą przyjemnością. Będziemy ćwiczyć rozciąganie, będzie kilka pozycji balansowych, ale łatwych, takich dla zrobienia przez wszystkich. Koniecznie dołącz do ćwiczeń, zobacz inne odcinki naszego kursu ZmieniamyNawyki, a jak zmieniać nawyki dowiecie się o tym, czytając opisy pod każdym filmikiem z naszego kursu i koniecznie później dajcie mi znać, jak Wam idzie kurs. Do zobaczenia, no co, zaczynamy już, let's go! Zacznijmy łapanie równowagi i balansu od wsłuchania się w siebie, w swój oddech i znalezienia tej jedności między naszym ciałem i umysłem. Usiądź w wygodnej pozycji, może być siad skrzyżny, możesz usiąść z, ze złączonymi stopami, jak Ci wygodnie, ale ważne jest i chcę, żeby wszyscy tak mieli, żeby udało się wyciągnąć kręgosłup. Jeśli kręgosłup jest zaokrąglony, to znaczy, że musimy usiąść troszeczkę wyżej. Także teraz mamy chwilkę, żeby przyjrzeć się swojej pozycji, żeby mieć pewność, że siedzimy stabilnie na wyciągniętym kręgosłupie, otwartą mamy klatkę piersiową, rozluźnione barki, delikatnie zbliż brodę do mostka po to, żeby wydłużyć tył szyi. I teraz zamkniemy oczy i przez chwilę pobędziemy w ciszy, wsłuchując się w swój oddech, którego nie wydłużamy, nie skracamy, po prostu pozwalamy sobie być w tej chwili ze sobą i razem. Jeśli pojawiają się w tobie jakieś myśli, pozwól im przepływać, nie zatrzymuj się na nich. Myśli się będą pojawiać, to jest zupełnie normalne. Weź teraz głębszy wdech, wypełnij płuca powietrzem, pozwól się płucom rozszerzyć. I z wydechem opróżnij płuca z powietrza.
Otwórz oczy i zostaniemy w naszych ćwiczeniach, w których łapiemy równowagę w sobie, ale już z delikatnym ruchem. Z wdechem przenieś ramię do przodu, wyciągnij do góry, patrz na swoją dłoń i z wydechem opuść za sobą. Weź wdech i z wydechem znowu takim obszernym ruchem wróć dłonią na kolano. Druga strona. Z wdechem przenieś ramię do góry, patrz na dłoń, z wydechem opuść ramię za sobą. Z wdechem wróć dłonią do góry i przenieś do przodu. Chwyć teraz mocniej za kolana i zrobimy kilka kocich grzbietów. Właśnie na siedząco. Z wdechem zrób plecy wklęsłe, spójrz do góry, z wydechem zaokrąglij plecy. Jeszcze raz wdech, spójrz do góry, z wydechem zaokrąglamy plecy, zbliżamy brodę do mostka. Dwa razy jeszcze wdech i wydech, i wdech, i wydech. Wróć do pozycji siedzenia z wyciągniętym kręgosłupem. Wyprostuj teraz nogi i zrobimy jeszcze raz siad skrzyżny, ale teraz już zmieniając splot, czyli u mnie pierwsza była prawa, teraz pierwsza jest lewa, to jest ten mniej wygodny siad. Z wdechem przenieś ramiona do góry, z wydechem zrób skręt, zahaczając dłonią o kolano, drugą ustawiając za biodrami. Z kolejnym wdechem przejdź ramionami do góry. To jest bardzo ważne, żeby w tych ćwiczeniach właśnie skupiać się na oddechu. Mhm. Żeby ruch prowadzić z oddechem, wtedy pięknie uspokajamy nasz umysł. A o to chodzi w dzisiejszym filarze knajpowym równowagi. I wydech. Z wdechem przenieś ramiona wysoko. Teraz opuść na wysokość barków i zacznij pochylać się, robić skłony w jedną stronę. Wróć ramionami do boków i w drugą stronę. Mhm. I jeszcze chwila. Wdech, spionizuj się. Wydech, skłon. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. I ostatni raz wydech. Tak jest. Oprzyj teraz dłonie za biodrami. Znowu się obrócę, żeby lepiej było widać. I być może uda się oderwać biodra i opuścić kolana, żeby poczuć tutaj rozciąganie w biodrach. Dużo też mocy właśnie tej równowagi w naszym ciele. Opuść biodra, rozluźnij nadgarstki, spróbujemy jeszcze raz. Może oprzemy całe dłonie i z wydechem unieś biodra, zrotuj barki na zewnątrz i opuszczamy. Ok.
Obrócę się do Was przodem. Teraz jedną nogę zostawiamy zgiętą, pięta przy pachwinie, druga wyprostowana i znowu wyciągnij ramiona, wydłuż plecy, tak się wybij z bioder i z wydechem zrób skłon w stronę nogi wyprostowanej. Wyciągnij ramię do góry, tak żeby poczuć rozciąganie obu boków tułowia. Wiecie, ten górny bok tułowia w tej pozycji dużo łatwiej jest rozciągnąć, a teraz skupmy się na tym, żeby również ten dolny wyciągać. Tak jest, o to właśnie chodzi. Mhm. I teraz z wdechem opuść dłoń, połóż mały palec na podłodze i otwórz klatkę piersiową, zwróć się ku sufitowi. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Szerokim łukiem przenieś dłoń za biodro i wypchnij biodro do przodu. Mhm. Jest równowaga, jest balans, to opuszczamy biodra. Przenieś drugie, drugą dłoń za siebie i zmieniamy ustawienie nóg. Jedną zostawiamy przy pachwinie, możemy docisnąć stopę, drugą wystawiamy do boku, ramiona w bok, uwypuklona klatka piersiowa i z wydechem robimy skłon znowu, skupiając się na rozciąganiu boków tułowia, ale w tym przypadku bardziej nas interesuje rozciąganie tego dolnego. Pracuj, wyciągaj się, oba pośladki dociśnięte do maty, oddal barki od uszu, weź wdech i z wydechem opuść dłoń. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Tak jest. Wydech, wdech. Wydech. Teraz szerokim łukiem przejedź ramieniem do tyłu, za biodra, oprzyj się za biodrem i wypchnij biodra do przodu, rękę kierując za głowę. Poczuj przyjemne rozciąganie. Weź wdech i z wydechem opuść biodra. Dobrze, na chwilkę złączymy stopy podeszwowo, opuść kolana na tyle, na ile dzisiaj pozwalają Ci biodra. I w tym miejscu, w którym czujesz się komfortowo, zostań na jeden głęboki wdech. I z wydechem pochyl się do przodu i zaokrąglonymi plecami wróć do siedzenia. Mhm. Dobrze. Zostaniemy teraz na macie w siadzie. Nogi zgięte, złapiemy za duże paluchy jednej i drugiej stopy. Znowu wyciągamy kręgosłup, to jest bardzo ważne w każdym naszym ćwiczeniu. I z wydechem zacznij prostować nogę, ale do momentu, do którego możesz. Jak ona pozostaje, pozostanie zgięta, też jest dobrze. Mhm.
I wydech. I wydech. I jeszcze chwila. Dwa powtórzenia. Raz i dwa. No dobrze, to spróbujemy złapać balans i wyprostujemy jedną nogę i spróbujemy dodać drugą nogę i utrzymać naszą równoważną pozycję. Jeśli już złapiemy raz balans, to będzie nam już później bardzo łatwo właśnie poszuk- trzeba poszukiwać tego miejsca, gdzie czujemy się dobrze, stabilnie i komfortowo i, i tego właśnie uczymy się na macie, ale to później jest przełożone na nasze życie. Jak się nauczymy tego na macie, to później będzie nam w codzienności dużo łatwiej podejmować decyzje i właśnie balansować siebie. Zostań jeszcze dwa oddechy, wyciągnij kręgosłup. Wydech i wdech i wydech. Opuść nogi, jedną, drugą i przejdź do pozycji klęku podpartego. Nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami. Kolejna pozycja, która pomoże nam w łapaniu balansu. Lewą nogę do tyłu, unieś ją na wysokość biodra i dodaj wyciągnięcie prawej ręki w przód. Jeśli jest nam trudno w tej pozycji, to robimy na zmianę. Najpierw wyciągamy nogę, opuszczamy, a później rękę. Jeśli jest dużo mocy, to wyciągamy rękę i nogę jednocześnie, a jeśli jest tej mocy naprawdę bardzo dużo, to próbujemy chwycić za stopę nad sobą i jeszcze rozciągnąć biodro, zrobić delikatne wygięcie w kręgosłupie. Mamy to? Mamy to. Z wdechem wróć ręką do przodu, nogą do tyłu i zmieniamy stronę. Prawa noga w tył, unosimy nogę na wysokość pośladka, wyciągamy lewą rękę i trwamy. I tutaj już trwanie w tej pozycji, czy robimy razem rękę i nogę, czy najpierw rękę, czy nogę. Każda opcja jest bardzo dobra. No, jeśli to nie sprawia nam żadnych trudności, to złapmy za stopę, wyciągnijmy ją do tyłu, za siebie, tak żeby jeszcze pociągnąć bark, otworzyć klatkę piersiową. I opuszczamy, wyciągnij ramię, wyciągnij nogę, opuść, wróć do klęku. Przejdziemy teraz trochę na tył maty, bo zrobimy jeszcze pozycję szczeniaka, która bardzo, bardzo fajnie uelastycznia nasz kręgosłup, czyli zostawiamy biodra u góry, biodra są nad kolanami, a my przechodzimy dłońmi w przód, zbliżając klatkę piersiową do maty. Tyle, ile możemy. Każdy z nas zatrzyma się w innym miejscu. Ale gdziekolwiek się nie zatrzymamy, to znaczy, że tutaj już kręgosłup ma naprawdę odczuwa same przyjemności.
Oddychaj, wdech i wydech, wdech i wydech. Zostajemy na przedramionach i przetaczamy się do pozycji kobry. Opuść biodra, doklej je do maty. Oddal barki od uszu. Wyciągnij czubek głowy w stronę sufitu. Zbliż brodę do mostka i rozluźnij pośladki. Chcę, żeby poczuć takie przyjemne rozluźnienie w brzuchu, przyjemne rozciąganie w kręgosłupie, ale takie, wiecie, takie, które nie powoduje napięć. Jeśli tutaj czujemy dyskomfort w dolnych plecach, to spróbujmy jeszcze bardziej rozluźnić pośladki. Delikatnie napnijmy brzuch. I z wydechem, odpychając się od przedramion, przejdź do klęku, dociśnij grzbiety stóp. Chwilkę zostaniemy. Tak, to jest też bardzo przyjemne rozciąganie dla naszych stóp. Jeśli nie robimy regularnie, to na początku może być dyskomfort, ale wykonując je codziennie, naprawdę stopy będą miały dużo mocy. Teraz zadrzyjmy palce stóp. Jeszcze raz dociśnijmy biodrami nasze pięty. Dużo przyjemności. I na zakończenie takie ćwiczenie równoważne, spróbujemy je zrobić. Podeprzyj się dłońmi, ustaw kolana tak, żeby były równoległe do maty i teraz spróbujemy wyciągnąć ramiona wzdłuż tułowia i wytrwać w tej pozycji, wyciągając kręgosłup, wydłużając go i balansujemy, tak żeby nie przewrócić się ani do przodu, ani do tyłu. Jeśli mamy złapany balans, to przenieś ramiona do góry z wdechem, połącz dłonie nad głową i z wydechem opuszczamy dłonie na wysokość klatki piersiowej, opuszczamy kolana i możemy, kochani, to powiedzieć. Mamy to! Woo, woo, woo! Nasze filar, knajpa, równowaga za nami. Mam nadzieję, że się fajnie zrelaksowaliście, wydłużyliście kręgosłupy, poczuliście równowagę i balans między waszym ciałem i umysłem. Pamiętajcie, że ćwiczenia to również jest taki spokój, koncentracja, że to jest bardzo ważne w naszej codzienności, właśnie w naszym doborze treningowym.
Jestem bardzo ciekawa, jak idzie Wasza zmiana nawyków. Napiszcie mi w komentarzach, co Wam się już udało osiągnąć. Ja w ostatnim tygodniu dodałam regularne wyjścia z domu na spacer. Nie są to długie spacery, jak nie mam czasu, to nawet dwadzieścia minut, po których czuję się znakomicie. Wtedy idę szybko, oddycham, skupiam się na tym oddechu i mam mnóstwo, mnóstwo przyjemności i energii. Dziękuję Wam bardzo za dziś i już zapraszam na kolejne odcinki naszego kursu ZmieniamyNawyki. Do zobaczenia. Mua! <laughs>